Mamy, proszę Państwa, czwartek dwunastego lutego. Jesteśmy właśnie gdzie? Chyba w Heuchelheim, ale mogę się mylić. W każdym razie koło Frankfurtu, a dokładnie koło Gießen, w pobliżu Frankfurtu. A przyjechaliśmy z panem Grzegorzem spod Gorzowa po Seata Exeo, białego kombi. Heuchelheim. To parę innych aut. Firma, jak widzę, jak widzicie, nazywa się Makkar K F C Handel. Szefostwo niemieckie, ale pracownicy sami, sami Polacy. Pierwsza rejestracja dwa trzynaście. Samochód jest z dwa tysiące dwunastego roku, dwulitrowy e, diesel. Seat Exeo, jak widzicie. E, sześćdziesiąt tysięcy ma tylko najechane, ale jak widzicie, był uderzony z tyłu. Znaczy, nie było to jakieś uderzenie, wygląda to, jakby przy cofaniu na coś najechał, bo lekko ma sfatygowany tłumik. Pod spodem kosz na zapas, klapę tylną, zderzak i belkę zderzaka tylną, ma lekko podgiętą. Tak poza tym nic więcej mu nie dolega. Jak widzicie, auto do dużego mycia. A mamy i przebieg. Auto zarejestrowane na firmę Kaiser G M B H, jak mówiłem, w lutym dwa tysiące trzynastego roku.
No co, pod kosze go jeszcze na ten, na podnośnik niech wrzucą, nie? Okej, no tylko zabawa z tym koszem. Tylko i wyłącznie to tutaj. No widzi pan, nie? Tu, tu, tu złamane.
Stały punkt programu, już na tablicach. Dzisiaj bardzo tanio, bo mamy pewien patent na to, sześćdziesiąt pięć euro za tablicę. A cena za auto dziesięć tysięcy euro, po negocjacjach dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt.